Mateusz Kaniowski, M M A kropka P L, razem ze mną Jan Błachowicz. Mam wrażenie, że wyjątkowo smutny po tej walce Tomka Narkuna.
Czy ogólnie jestem smutny, no bo i Borys, i Damiano wygraną walkę przegrał, wiesz, jeden głupi błąd i mu zgasło światło. No i Tomek coś, no źle wszedł w walkę, ten pierwszy cios ustawił, mi się wydaje, całą walkę już do końca.
No i co teraz zrobić, jak jest taki czarny dzień?
No co, nachlać się chyba tylko i wiesz, zapić wódki, ale co, no wiesz, po burzy zawsze przychodzi, wiesz, piękny dzień, nie można się załamać, otrzepać się trzeba z liści i co, i tyrać, no.
No to chyba zobaczymy to na afterze, jak to będzie wyglądało.
No nie, ja prosto stąd wracam do...
Zawodnik, zawodnik, niedługo walka z Luke'em Rockholdem, dojdziemy do tego.
Nie wiem, ja wiem tyle, co wy z internetu.
A, bo to jeszcze nie potwierdzone. Dobrze, nie było tematu, w każdym razie.
Ja jeszcze nic nie podpisałem.
Co Tomek zrobił źle, twoim zdaniem, w tej walce? Dało się w ogóle coś zrobić, kiedy Phil De Fries to taki niedźwiedź, który się przykleja, obala i nie da się nic założyć?
Wiesz co, to ciężko powiedzieć. Mi się wydaje, że, że po prostu źle wszedł w walkę i ten pierwszy cios, który go usadził, yy, posadził na, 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 na dupę, że to ustawiło walkę. No i już Tomek jakby po prostu nie wszedł w tą walkę tak, jakby chciał, no nie? I, i, i to. No tam była jeszcze w koń-, na końcówce jakaś malutka szansa, bo i ta balaszka gdzieś tam, no i gdzieś tam zaatakował ten na początku rundy. No gdzieś tam każdy liczył, no ale to już, to Phil też jest, wiesz, to nie jest przez przypadek mistrzem, tak? I, i też wiedział, że wystarczy do koń-, do, do, dociągnąć wynik do końca i, i walka jest jego. No co, no trzeba, mówię, no trzeba wyciągnąć wnioski, po, po, pozbierać się i tyle, no wiesz.
Wydarzył się też mały dramat obyczajowy ze spodenkami. Rzadko takie rzeczy widzimy w M M A.
Tak, ale wiesz, no zdarza się, nie? <laughs> Nie takie rzeczy się zdarzają, ja widziałem gorsze.
O proszę, wysłuchamy pewnie chętnie potem. Czy Tomek się podniesie w swojej kategorii? Myślisz, że wróci bez problemu?
Mi się wydaje, że Tomek to jest taki typ yy, mentalności podobnej do mnie, że on po prostu takiej sportowej, za przeproszeniem, kurwicy dostanie i wróci silniejszy.
Mhm. Jeżeli chodzi o Damiana Janikowskiego, no to kopnięcie jest zawsze bardzo mylące. Tu niby low kick, podnosisz nagle, opuszczasz ręce, bo nie wiesz, czy żebra, czy noga.
Takie, wiesz, typowo karateckie takie po zwodzie, no... No co zrobisz? No to jest, to jest najgorsze, nie? Najbardziej właśnie to, że wygra, wygrana walka tak naprawdę do jednej bramki i wiesz, jeden błąd, tak się to kończy, no. No nauczka, no łapki trzeba wytrzebać wysoko, tak jak ja popełniłem ten błąd swojej, że, że, że mi ręka poszła na dół i mnie trafił, tak samo Damiano tutaj, no.
A tak się pięknie zaczęło, własne linie lotnicze otworzył Damian Janikowski.
Nie no, no wiesz, no wiesz, no wszystko wydawało się, że w końcu się, wiesz, Damiano odnajdzie te zapasy, włoży tak, no tak jak je potrafi tak naprawdę robić w M M A, wszystko, no, i, i to zrobił, tak?
Kto by się spodziewał, że to się tak skończy?
Tylko w tej trzeciej rundzie po prostu, no, sekunda nieuwagi.
A Borys?
Borys, Borys, Borys. Borys to narzucił w pierwszej rundzie takie tempo, jak worek.
Jak worek treningowy to wyglądało, po prostu szedł i bił kogoś, kto wszedł drugi raz na trening.
Ale właśnie mi się, mi się wydaje, że to był ten taki błąd troszeczkę. To czyli ja bym też nie, nie dla mnie, ja muszę tą walkę jeszcze raz obejrzeć, no nie?
No bo...
Bo dla mnie, yy, nie wiem, czy ten wynik, mi się wydaje, że remis byłby najbardziej sprawiedliwy.
Ale właśnie gdyby Borys troszeczkę wolniej, mądrzej, jakby zostawił więcej tej energii na drugą, trzecią rundę, no to by to, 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 to walkę łatwo doprowadzić do końca. Wydaje mi się, że za dużo sobie tempo sam narzucił w pierwszej rundzie.
No w drugiej rundzie było mu ciężej trafić, zdecydowanie zwolnił, jeżeli chodzi o szybkość jego ciosów.
A, a, a ja nie wiem, czy widziałeś, no Parker dużo przyjmował na gardę, dużo tych ciosów gdzieś wchodziło, na, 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 na po gardzie się ślizgało po łokciach i też szło trochę w powietrze, także no także mówię, no Borys wrzucił takie tempo w tej pierwszej rundzie, że ja byłem, jak on to, jak on to wytrzyma, nie, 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 nie mam pojęcia. No.
Swoją stroną też trzeba powiedzieć, że Norman zaskoczył tym, że trzymał gardę tak, jakby był bokserem, w grubych rękawicach bokserskich, tak jakby nic mu nie robiły te ciosy. To było zaskakujące.
No i też właśnie troszeczkę mi tego u Borysa brakowało, jeśli już mam tak ten analizować, że te, takie wymowy, żeby po prostu raz, wiesz, dwa, trzy luźno, czwarty bardzo mocno, no nie? I troszeczkę mi tego brakowało zaakcentowania któregoś ciosu takiego porządnie, tak żeby, no żeby Parker się po prostu cofnął ze dwa kroki do tyłu, no nie?
Pudzian, Szymon Kołecki, jak już tak komentujesz nam wszystkie walki?
<laughs> No co, no nie wiem, co się tam w sumie stało. Yy...
Kontuzja, podobno naderwany mięsień bądź zerwany.
Jakby nie widziałem tego momentu, więc nie mogę się, się odnieść.
Właśnie Szymon mówi mi, że podczas obalenia czuł, że Mariuszowi się zawinęła noga, no i już się nic nie dało wtedy zrobić.
No i, no i, no i wygrał walkę, Szymon, gratulacje. Yy, no ogólnie no co, no było widać, że w Newtonach można mierzyć tą siłę, jak się przepychali. Yy, no, no, no tak, była taka walka, jakiej się spodziewałem.
To może inaczej, Szymon ma, jest w stanie zrobić dużą karierę jeszcze?
Wydaje mi się, że tak, że jest w stanie, yy, bo jest naprawdę, jak widać, że, że trenuje, zrobił mega progres, odkąd zaczął trenować, że to fajnie wygląda i że jakiś tam poziom jest w stanie fajny osiągnąć i, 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 i będzie, jak każdy, kto z nim będzie walczył, będzie musiał uważać.
Teraz proszę zobaczyć, jak Janek będzie uciekał od tematu. Co z twoją walką?
Jaką? Z którą?
Luke Rockhold.
No jest taki zawodnik.
No jest. No i czy to jest już podpisane? Będzie podpisane?
Eee, powiem tak, bardzo bym chciał.
Mhm.
Jeżeli kontrakt będzie na moim mailu, to podpisuję bez zastanowienia.
A jak ci się podoba ten rywal stylistycznie? Pod ciebie?
Wiesz co, no Mańkut to by był jedyny taki, chociaż mam dużo mańkutów, dużo robię z mańkutami w klubie, także jakby nie jest mi to obca, yy, obca yy, yy, strona.
Mhm. Strona? No może jesteśmy zmęczeni, jest już prawie pierwsza.
Tak. Yy, także, ale tak mi się wydaje, że to by było najgorsze, ale ogólnie jest takim zawodnikiem poukładanym, yy, nie jest chaotyczny, to czy wiesz, jest, ta, stylistycznie by mi siedział, tak.
Mhm. Ale na pewno nie bije tak samo mocno jak Santos.
Tego nie wiem. Santos trafił mnie tak naprawdę raz mocno i wystarczyło.
Tak, jeżeli możemy zapytać, bo to rzadko się pyta zawodników o takie odczucia własne podczas walki. Co ty wtedy poczułeś? Jak ty to w ogóle wszystko pamiętasz?
Ja nic nie powiem, ja to wiesz, no, ja pamiętam tylko moment ten, tak naprawdę, wiesz, i na, na pierwsze myśl koniec rundy, a potem wiesz, takie świadome, nie, no to nie oznacza końca rundy, to oznacza koniec walki.
Mhm.
No wstałem i się zapytałem, co się stało. No i powiedział mi tam, nie wiem, chyba nawet Tiago, że no, trafił mnie sierpem i tyle, no i dokończył na ziemi.
Właśnie tam był taki moment, kiedy wszystkim...
No wiesz, no to, to po prostu, ja wiedziałem, że ta walka idzie gdzieś jest równo, te dwie pierwsze rundy wiedziałem, że że, że jest pół na pół, mówię, no jest trzecia runda, trzeba zacząć zaznaczać przewagę. No chciałem ruszyć, ruszyłem troszeczkę, tak powiem, zbyt, zbyt otwarcie po prostu. Nogi zostały z tyłu, głowa wysunięta, prawa ręka na dole, no i weszedł jeden, drugi sierp. No potem już było, wiesz, po wszystkim.
Ale czysto hipotetycznie, taka szybka wygrana, znaczy w ogóle wygrana z Rockholdem by powróciła cię, znaczy przywróciłaby cię znowu do tego topu, który mógłby zaraz walczyć o pas.
No na pewno, na pewno. Także jeżeli, wiesz, to się potwierdzi wszystko, że to nie jest tylko jakieś plotki, no to ja będę szczęśliwy.
Santos jest w stanie ubić Jona Jonesa?
Wiesz co, on jest tak nieszablonowy, tak dynamiczny, że, że jak trafi, to tak.
A jakbyś miał obstawiać taką walkę, Santos kontra Jon Jones?
No mi by pasowało, żeby Santos wygrał. <laughs>
<laughs> Ale tak czysto analitycznie? Jest coś w ogóle, kto byłby w stanie pokonać Jona Jonesa w U F C?
Ja w przyszłości.
I tego ci życzymy. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.